To musimy czyn tych ludzi postrzegać jako poświęcenie. Jako poświęcenie. Oni wiedzieli, jakie poniosą konsekwencje za ten czyn. Czyli poświęcili się. Jakie skutki? Jakie skutki były wyprawy myślenickiej w całej Polsce? Ano mianowicie, tam gdzie było podobnie jak w Myślenicach, zapadł blady strach. Blady strach, że za chwilę wybuchnie narodowa rewolucja. Polska pulsowała. Pulsowała. Młodzież zawyła z zachwytu. Młodzież jest głodna takich czynów i takich gestów. Zawyła z zachwytu. Mamy trzydziesty szósty rok. Taka jeszcze dygresja. Doboszyński przyjechał do Myślenic po manewrach wojskowych, był wzywany na manewry wojskowe i po tych manewrach napisał do władz państwa dramatyczny, dramatyczny raport o stanie armii polskiej. Czytanie tego raportu stawia włosy na głowie dęba, jak ktoś ma włosy, ponieważ, słuchajcie, zmienić tylko datę i wszystko się zgadza jak dzisiaj. Brak żarcia, brak amunicji, brak wyposażenia. trzydziesty szósty rok. Za trzy lata wybuchnie wojna. Rząd sanacyjny, który nie był rządem polskim, je, on tylko zebrał taki, taką otoczkę naszej, y, naszego współczucia, że w trzydziestym dziewiątym roku y, Polska pobita przez Niemcy, no i to współczucie dla tamtego pokolenia troszeczkę zagarnęło tych ludzi, którzy nami wtedy rządzili, ale rządzili nami najgorsi z najgorszych. Dali dowód tego swojej jakości swoją haniebną ucieczką. Kiedy żołnierz polski w trzydziestym dziewiątym roku walczył jak mógł, to jaśnie państwo politycy z kochankami i żonami i całym wyposażeniem swoich mieszkań, na przykład minister Beck ze swoim kompletem mebli z orzecha, z drzewa orzechowego, opuszczał Polskę w pośpiechu. Więc szkoda, że wojna wybuchła w trzydziestym dziewiątym roku. Zabrakło dwóch lat, zabrakło dwóch lat, żeby narodowcy w sposób demokratyczny przejęli w Polsce władzę. Zobaczycie to również na pogrzebie Dmowskiego, który był w styczniu trzydziestego dziewiątego roku. Te nieprzebrane tłumy ludzi na ulicach Warszawy. Ten pogrzeb był manifestacją postawy narodowej.
Przypominam, że ludzie wtedy nie mieli internetu, telefonów komórkowych, że ten obieg informacji był skazany tylko na radio, którego też nie wszyscy, które radio nie mieli wszyscy w domach przecież, i na prasę, a jednak wszyscy się stawili konkretnego dnia, o konkretnej godzinie i na pogrzebie Dmowskiego było kilkaset tysięcy osób z całej Warszawy, z całej Polski. To jest objaw aury, atmosfery, świadomości zbiorowej. I Doboszyński zaczął tę przebudzankę narodową tu w Myślenicach. Zaczął je, zaczął tę przebudzankę, łamiąc prawo obowiązujące. Ciekawa sytuacja z samą postacią Doboszyńskiego. Doboszyńskiego sądy, które wtedy wyglądały w Polsce tak, że była ława przysięgłych. Czyli ludzie, normalni ludzie składali przysięgę i zasiadali w ławie przysięgłych i to oni decydowali o winie, o winie oskarżonego. I wyobraźcie sobie, że ławy przysięgłych uniewinniały i Doboszyńskiego, i ludzi Doboszyńskiego. Doprowadziło to do tego, że Najwyższy Sąd Sanacyjnego Państwa unieważniał te wyroki i powstało prawo, tak zwane Lex Doboszyński, które zniosły w Polsce ławy przysięgłych. Czyli odebrano obywatelom, odebrano Polakom ostatnią płaszczyznę, gdzie mogliby strzec swojego narodowego prawa. To jest, to zrobił rząd sanacyjny, to, to zrobili ludzie, którzy nosili polskie mundury i udawali Polaków. To zrobili ludzie, którzy świadomie wpychali Polskę w katastrofę wojny. Czy nie dostrzegacie ciekawej paraleli, że my również w dzisiejszym czasie patrzymy w ekrany komputerów i telewizorów i widzimy ludzi, którzy w języku polskim ośmielają się wpychać nas w otchłań klęski i katastrofy, argumentując to bardziej udolnie lub mniej udolnie, w każdym razie mają czelność stawać przed nami i kłamać. Wracamy do Doboszyńskiego. Doboszyński dostał wyrok, miał siedzieć w więzieniu do stycznia czterdziestego roku. Chociaż proponowano mu, że zostanie ułaskawiony, Odmawiał. Los Doboszyńskiego jest zresztą losem bardzo tragicznym, gdyż był zamordowany przez władze komunistyczne w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. To była jedna z pierwszych ofiar władzy komunistycznej. Dostał wyrok śmierci. Prezydent państwa Bierut odmówił ułaskawienia. I najciekawsze jest, najciekawsze są zapiski kata. Kata, który zabił Doboszyńskiego strzałem w tył głowy. Kat miał na nazwisko Śmietański. To człowiek, który zabił bardzo wielu Polaków. I ten prosty człowiek, ale skuteczny kat napisał: dzisiaj skończyliśmy z Doboszyńskim. Dzielnie się chłop trzymał. W tym zdaniu, jako, przepraszam, że to powiem, jako artysta i reżyser, dzielnie się chłop trzymał. W tym zdaniu napisanym przez prymitywnego w sumie człowieka, bo ci, co stykali się ze Śmietańskim, mówili, że to był bardzo prymitywny człowiek. Ale w tym zdaniu, dzielnie się chłop trzymał, widzimy i respekt, i podziw, i uznanie. To ten sam Doboszyński, który w trzydziestym szóstym roku zaryzykował, podjął, podjął ryzyko i wziął na siebie całą odpowiedzialność. Zresztą na procesie sądowym bronił swoich towarzyszy, kompanów, kamratów, bronił, że oni o niczym nie wiedzieli, o wyprawie myślenickiej dowiedzieli się tuż przed wyprawą. Czyli dyscyplina organizacyjna, że cały plan wyprawy myślenickiej powstał w jego głowie. I teraz, kochani, rocznice są po to, żeby je obchodzić. I my je właśnie, my właśnie te rocznice obchodzimy. My też mamy świadomość, że albo te nasze spotkanie dzisiejsze zostanie odnotowane, że oto do Myślenic przyjechali pogrobowcy, cienie polskich faszystów, którzy zachwyceni czynem narodowców z trzydziestego szóstego roku nie mogli skończyć z zachwytami, peanami i wyrażaniem czci dla tych, którzy tu osiemdziesiąt pięć lat temu przybyli i dokonywali narodowej sprawiedliwości. Oczywiście tak będzie. I powiem wam więcej. Bardzo dobrze, że tak będzie, bo przy tej notce z tymi obelgami na nasz temat, na temat kamratów, Będzie musiała powst- będzie musiała być podana notka informacyjna, że narodowcy polscy pod wodzą Doboszyńskiego przyjechali do Myślenic robić porządki, ponieważ w Myślenicach się już nie dało ani żyć, ani mieszkać, ani pracować, ani handlować, bo wszystko było w rękach kamaryli żydowskiej, która miała w swojej garści Radę Miasta, łącznie ze starostą, który wykonywał wszystkie najpodlejsze polecenia i rozkazy. No taka notka będzie musiała pójść w przestrzeń społeczną. I teraz ta informacja u jednych wywoła oburzenie i będą to polskojęzyczni wielbiciele Gazety Wyborczej, Platformy Obywatelskiej, ale są ludzie w Polsce, którzy się po raz pierwszy dowiedzą o tym wydarzeniu historycznym. I o to nam chodzi. Dlatego tak z niespodzian, jak to się mówi, znienacka. Znienacka postanowiliśmy przyjechać i uczcić tę rocznicę. Znienacka. Mamy za tydzień wielkie wydarzenie w Szczecinie, na to się nastawiamy. Zapraszamy wszystkich, przypominam, dwudziesty dziewiąty czerwiec, sobota, Wały Chrobrego w Szczecinie. Spotykamy się na dziesiątym Wiecu Kamrackim. W obronie Szczecina niesiemy Dmowskiego na Wawel przez Szczecin, ponieważ Szczecin jest miastem, które umiera. Miastem, które jest przejmowane przez Niemców, tak jak w trzydziestym szóstym roku Myślenice były przejęte przez Żydów. Nawet ksiądz proboszcz w Myślenicach musiał się liczyć z sąsiadami pochodzenia żydowskiego. Kamraci, opisywano myśl, wyprawę myślenicką w przeróżny sposób. Nie, do, nie doczekała się jeszcze wyprawa myślenicka filmu. To byłby bardzo dobry film. Powiem wam, scena, kiedy staroście zdejmuje się gacie i tłucze się go żołnierskim pasem. Zobaczcie, przecież mogli go zastrzelić. Mieli broń w ręku. Oni nie przyszli tutaj z miotłami, grabiami, łopatami. Byli uzbrojeni, a te uzbrojenie zdobyli na posterunku policji. Byli uzbrojeni po zęby. Mieli karabiny, pistolety, rewolwery. Mogli starostę zastrzelić, ale Polak nie zabija Polaka. Polak jest wobec Polaka solidarny narodowościowo. Więc starosta dostał baty. Prawdopodobnie, prawdopodobnie odeszło mu mięso od kości, podejrzewam. Żołnierski pas ciężki to nie są przelewki.
I tutaj chytrość władzy. Historycy nie są zgodni, czy starosta dostał baty, czy starosta się ukrył. Nie wiemy, jak było naprawdę. My wiemy, że starosta dostał baty. Nie mamy wątpliwości. Jako reżyser nakręciłbym film zgodnie ze swoją wizją. Zgodnie. Przecież są takie filmy zgodnie, zgodne z wizją, z wizją reżysera, jak film na przykład Bitwa Warszawska, gdzie generał Rozwadowski istnieje na ekranie trzy, trzy sekundy, może pięć sekund, kiedy stoi na baczność przed Piłsudskim. Doskonale wiemy, jak, jak wyglądała historia. Piłsudskiego nie było, nie było w Warszawie, pojechał do narzeczonej, uciekł, złożył list, że rezygnuje z wodzostwa armii i tylko miłosierdzie Witosa spowodowało, że ten list nie został upubliczniony w danym momencie, schowany na wieki wieków. Oczywiście nie na wieki wieków, bo potem wypłynął. I za to między innymi Witos też represję na sobie znosił. Więc gdyby powstał film Wyprawa Myślenicka, kręcony w Myślenicach, jak zamknę oczy, to kamraci, widzę pięćdziesięciu mężczyzn w różnym wieku. Najmłodszy miał siedemnaście lat, najstarszy pięćdziesiąt dziewięć. Zresztą ten pięćdziesięciodziewięcioletni zginął. Widzę, słyszę dźwięk tłuczonego szkła, wyrywanych drzwi, wyrzucanych towarów, obrywanych naftą i podpalanych. Zapytam się was, skąd, skąd taka zapalczywość? Skąd taka determinacja? Jako reżyser, artysta powiem wam, z poczucia krzywdy i bólu. Dlatego, że przez lata ci ludzie, tutaj, którzy mieszkali w Myślenicach, znosili upokorzenia i łajdactwa. I nigdzie nie mogli się ani poskarżyć, ani nie mogli dostać sprawiedliwości. Stąd ta reakcja. Przecież zgodnie z zasadą fizyki nie ma dymu bez ognia. Nie ma dymu bez ognia. Jeśli dymem była dewastacja, niszczenie, no to ogniem z tego dymu było zachowanie tej mniejszości narodowej, która sobie tutaj pozwalała w Myślenicach. No, nie chcę porównywać, że tak jak Izraelczycy w Palestynie, no ale jakaś mała soczewka, jakiś mikroskop tutaj musiał wystąpić. Przecież Polacy żyjący w Myślenicach dla Żydów władających Myślenicami to byli goje, prawda? A goje to nie ludzie. Więc my, goje, musieliśmy pokazać, że jesteśmy ludźmi, że mamy honor, że mamy godność i że Polska należy do Polaków. Dlatego tu jesteśmy, dlatego puszczamy w przestrzeń internetową informację. osiemdziesiąt pięć lat temu. osiemdziesiąt pięć lat temu.